Idzie jak szatan! O, luz, znalazłem.
Ale nim zawsze trzeba ruszyć z jedynki.
Tak, zawsze trzeba ruszyć z jedynki, bo on faktycznie dostaje tego momentu dopiero wkręcony.
Bo mój przyjaciel, od którego kupiłem ten motocykl, powiedział, że jego trzeba kochać.
Każdy taki sprzęt trzeba, no co...
Ale tego trzeba wyjątkowo kochać, bo ostatnio go bardzo długo pchałem, tylko dlatego, że wiesz, czego nie miałem przy sobie? Świecy. A on właśnie potrzebował wtedy świecy.
Rozumiem, dwusłów, rozumiem.
Cześć kochani, witajcie w odcinku specjalnym. Miałem przedwczoraj urodziny, tego zupełnie się nie spodziewałem, że spotka mnie taki wymarzony prezent. Nie wiem, kto go zorganizował, jak go zorganizowaliście. Największy prezent zrobiła moja dziewczyna Patrycja, drugi prezent sobie zrobiłem sam, a teraz zobaczcie trzeci prezent, bo tego nikt się nie spodziewał kompletnie.
Cześć, znaczy prawda jest, słuchajcie, taka, że musiałem przyjechać do Krakowa tym sprzętem, poszukać gościa, który robi niby polską CZ. Mówię, ej, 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 zaraz, polska CZ, było polskie Porsche, co to jest za polska CZ? Hello, stary, żarty oczywiście. Nie, ale super, fajnie, fajnie.
W ogóle wiesz, próbowałem się do ciebie dobić przez social media i tak dalej, i tak dalej, żeby w ogóle zapytać, czy nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli swój projekt nazwę Polska CZ, bo
Ale każdy, jakby nie w życiu, jakby pamiętaj o tym, że nazwa Polskie Porsche była nazwą, która powstała bardzo spontanicznie, to jakby nie było żadna zaplanowana też akcja. I po tym projekcie powstało jakby sporo, nie wiem, tam polski Mustang, polski Ford jakiś, polski, to jakby wiesz, to jakby polski Mercedes.
taki viral się zrobił.
Super, ale słuchaj, to są rzeczy, które ja zawsze uważam, że fajnie, jeżeli kogoś możesz zainspirować, wiesz, jeżeli możesz pokazać, faktycznie to polskie Porsche zrobiło taki, tak coś absolutnie nowego w tamtym czasie w internecie, no bo to był taki pierwszy projekt internetowy, w którym
Pierwszy odcinek ma ponad 1 000 000 wyświetleń.
tak, ale w ogóle to był taki pierwszy odcinek, wiesz, w którym po raz pierwszy od początku, od A do Z pokazywaliśmy, wiesz, tyle, ile to miało trwać, to trwało, z fajnymi ludźmi, z fajnymi bohaterami, potem się okazało z jeszcze ciekawszym samochodem, niż nam się, wiesz, spodziewało. Więc dlatego to tak zostało. A więc absolutnie nie, jakby
Ja myślę, że pokazywaliście prawdę przede wszystkim, tak? Bo no.
sukcesy i porażki, wiesz, no bo to zagmatwane historie i mnóstwo rzeczy, które się wydarzały. Natomiast, a wracając do twojego pytania, czy ja nie mam za złe, że ty zrobiłeś sobie polską CZ? Nie, w życiu, w ogóle róbcie...
Bo ja już dostawałem takie komentarze, wiesz, pod filmem, że nie powinno się tak robić, a i w ogóle.
Słuchajcie, jeżeli... Ale w ogóle, jeżeli możesz na kogoś zainspirować i ktoś coś w ogóle chce robić, to super. To brawo, no bo stary, no to o to chodzi.
Nie wiem, czy widziałeś pierwsze 3 minuty pierwszego odcinka, ale w pierwszych 3 minutach pierwszego odcinka mówię tak. Włączyłem sobie Legendy PRL-u, obejrzałem wszystkie sezony, trafiłem na
Pierwszego nie obejrzałeś.
Pierwszego odcinka?
Tak, pierwszego sezonu. Jest niedostępny.
A, nie obejrzę. A, jest niedostępny. O kurczę, ale to może... Słuchajcie, jeśli ktoś ma, to na Gmaila tutaj, którego mamy z polskiej CZ, możecie nam przysłać, bo ja chętnie obejrzę pierwszy sezon. Ale obejrzałem...
Taki ten młody, młody, bardzo młody.
Oglądałem odcinek, jak jeździliście jakimiś komarami, one gasły, ciągle się psuły, tam było wszystko nie tak. Wszedłem na ogłoszenia, znalazłem niedaleko tutaj pod Krakowem CZ, tego nie było w ogłoszeniu. Pojechałem po CZ, okazało się, że fajny gość, tylko to był motocykl całkowicie do remontu. Ta, o której mówimy, o której jest ta pierwsza seria odcinków. Ale do tego miał jeszcze tego Simsona. Pokazał mi tego Simsona, no nie mogłem się oprzeć, nie?
No i słuchaj,
Wziąłem dwa w pakiecie, a powiedział, że to jeździ, nie?
i dokładnie,
Jak się nazywa ten kolor?
nie pamiętam, wiesz, tej BMW-owskiej nazwy tego. Znaczy, ale tak czy siak, jakby dokładnie słuchaj, dokładnie o to chodziło. Jakby jeżeli ktoś zaraża się tą motoryzacją dzięki programom, dzięki temu, co pokazujemy, to dokładnie o to chodzi. To ma mieć walor edukacyjny, wiesz, i to są te rzeczy.
Właśnie, bo słuchajcie, na YouTubie nie zarabia się pieniędzy ogromnych, nie wiem, w ogóle nie wiem, czy da się w ogóle pokryć koszty produkcyjne, robiąc film na YouTubie.
Zależy jakiej produkcji, bo jeżeli będziesz robił produkcję taką jak, wiesz, nie wiem, chciałbyś powtarzać produkcję telewizyjną, to nie pokryjesz tych kosztów. Jakby nie ma takiej opcji.
Patryk, a ty dostajesz to pytanie najczęściej. Czy będzie kolejny sezon Legend PRL-u? Tak? Bo to już jest pytanie, które chyba, nie wiem, dostałeś od miliona osób.
Na razie nie będzie, wiesz? Nie, na razie nie będzie i na razie to się nie zapowiada na tym.
Okej.
Jakby jest to, wiesz, to jest decyzja, która jakby, nie należy do mnie, bo jakby mamy szefów produkcyjnych, jakby tematycznych kanałów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z drugiej strony ja też ich bardzo rozumiem, bo robiliśmy kilkanaście serii programu o samochodach PRL-u, których, no wiesz, na motocyklach też, ale wiesz, no to było kilkanaście serii programów o kraju, który produkował, to jest może złośliwe, ale kilka samochodów na krzyż.
I motocyklach też.
Wiesz, nie byliśmy Francją, nie byliśmy Włochami, nie byliśmy Wielką Brytanią, gdzie tych fabryk motoryzacyjnych było mnóstwo.
Tak, tak.
Z każdej fabryki wyjeżdżały mnóstwo nowe modele, wiesz, jakby i linie produktowe i tak dalej, i tak dalej. No nie, my mieliśmy bardzo dosyć ograniczone możliwości, więc jakby myślę, że ta kilkanaście serii, w którym pokazywaliśmy nie tylko same sprzęty, ale przede wszystkim ludzkie historie, to zrobiło swoje.
Tak. Więc słuchajcie, jeśli wy macie jakiś sprzęt, który chcielibyście pokazać, jesteście z okolic Krakowa, to ja chętnie przyjadę i możemy porozmawiać, tak? No bo warto pokazywać takie osoby. W ogóle warsztat, w którym odnawiam CZT,
Jasne.
To też jest historia, bo gdyby nie ten warsztat, to w ogóle nie miałbym gdzie tego składać, więc serdeczne podziękowania dla pana Tadzia Dobrowolskiego. Nie wiem, czy kojarzysz tego pana, czy nie, ale to jest pan, który składa silniki w ogóle do Jaguarów i jeśli będziesz kiedyś w Krakowie, to cię serdecznie też zapraszam.
Co nie jest... Słuchajcie, i to też nie jest jakby tak, że pewnie wszyscy właściciele warsztatów palą się do tego typu projektów, bo one też nie są opłacalne, nie? Jakby, bo to jest ilość czasu poświęconego na ten projekt, który nie przyniesie nigdy ich tym pieniędzy, co na przykład, nie wiem, na zrobienie samochodu na ubezpieczenie, tak?
Kompletnie!
Jakby, bo wymienia elementów i robocze godziny.
Tak.
Wiesz, to są zupełnie nieopłacalne rzeczy, więc dlatego tym bardziej trzeba to bardziej doceniać.
Więc to jest kompletnie wartość sentymentalna przy odbudowie takiego motocykla. Bo jeśli kupimy motocykl, który ma wartość kilkadziesiąt tysięcy, to koła do niego trzeba odnowić na takiej samej zasadzie jak do motocykla za 5000.
Ale dokładnie, ale no to teraz policz, jeżeli byś miał, nie wiem ile teraz robocza godzina kosztuje w takich ubezpieczalniach na tym pewnie 100-150 zł, tak mi się wydaje.
Więc... O, chyba więcej.
No dobra, no nieważne, no ale jeżeli przyjmiesz, że teraz te 150 zł razy na przykład zrobienie tego Simsona, no to będzie najdroższy Simson świata, wiesz.
Tak, tak. Ale może będzie najlepszy. Bo właśnie w projekcie też podkreślamy, że to nie jest odbudowa na oryginał, tylko my robimy przebudowę.
Ale może będzie najlepszy.
Bo rzeczy, które można było poprawić, fabryka przykładowo bębny miała z takiego odlewu brzydkiego. My je przetoczyliśmy, polakierowaliśmy, tak żeby to było lepsze generalnie niż fabryka.
No bo dziś jakby są inne możliwości, dziś masz inne oleje, dzisiaj masz inne materiały, inne mieszanki, wiesz.
No, technologicznie.
To są rzeczy, których jakby też warto korzystać tak naprawdę, bo gdyby one były wtedy dostępne, to one byłyby wykorzystane do tego, żeby to działało i żeby to funkcjonowało.
Ale mamy wiele wspólnego, bo ty skorzystałeś z pomocy Apcaru, a ja mam właśnie pana Tadzia i Romka, którzy mi dokładnie to samo. Ja się uczę tego wszystkiego.
Ale nie da się zrobić wszystkiego jakby samemu i jakby też miał taki program, ten program miał pokazać to od tyłu, od drugiej strony po raz pierwszy dokładnie wiesz, jak to wygląda, jak to działa. Jakby wiesz, Tomek też jest osobą, która jest nie tylko ma niewielkie zdolności manualne, ale jest też człowiekiem, który ma wielki talent.
Nie no, gość, który jedną ręką trzyma kamerę, a drugą coś rozkręca, no to już...
Ale wielki talent przede wszystkim do opowiadania o tym. Wiesz, to nie są łatwe rzeczy, żeby jednocześnie ciekawie opowiadać o nie wiem, klepaniu blachy, tak?
Tak.
Jakby, więc to jest tak, no to jak najbardziej.
No dokładnie. Ale bardzo dobrze, bo obejrzenie polskiego Porsche otworzyło mi tak oczy i pokazało, jak te procesy wyglądają, ile to trwa, skąd się właśnie biorą fundusze. Dlaczego to tyle kosztuje, tak? Bo tyle to trwa.
Wiesz co, bo to miało być w dwie... Bo to jest tak, jakby to zaczęliśmy pokazywać, to ja zacząłem to pokazywać tylko dlatego, bo wiele razy rozmawiałem z ludźmi i oni mówili, wiesz, bo mi to Mój, tam mam takiego lakiernika, on pomaluje, tam daj Heniek blacharz, to mi to klepnie i to wiesz, remont to będzie wyjdzie 5000 zł. To nieprawda. I to tak nie wychodzi, nie wyjdzie. Powiedz, jaki kolor masz tej swojej BM-ki, bo zastanawialiśmy się. Jak?
Jeszcze raz?
Okej.
O, wow, no
No więc zostaliśmy w tematyce, jakby a propos motorowych klimatów, no.
tak. Projekt mój chciałbym, chociaż żeby w pewnym stopniu był podobny do twojego, czyli żeby...
Nie ma dwóch takich samych projektów. Może być lepszy, wiesz, jakby...
Chodzi o to, żebyście wy oglądający się uaktywnili i trochę więcej mi podpowiedzieli, bo ja się kompletnie na tym nie znam, tak? I Romek, z którym to składamy, on się specjalizuje też generalnie w samochodach raczej. A wzięliśmy się za motocykl ze względu na to, że ja nie mam za bardzo miejsca, możliwości warsztatowych, motocykl jest mniejszy, wszystkie rzeczy można spakować i trzymać w szafie w mieszkaniu, a potem na skręcaniu można się umówić tak naprawdę i poskręcać. No, samochodem się tak nie da zrobić. Filip, operator, w ogóle ma takiego Saaba, którym też przed chwilą Mój.
A widziałem tego Saaba, to twój? Fajne, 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 no.
<laughs> No także Filip też jest fanem, więc
Ale bo nie da się zrobić tego, słuchajcie, jak oglądacie, to projekty powstają tylko dzięki zapaleńcom. Nawet ci, którzy stoją za kamerą, nie muszą kręcić śrubkami, ale muszą to czuć, jakby i to tak jest i to tak działa.
dlatego operator też jest z powołania, bo no nie może być operator, który się nie zna. Jak będziemy mówić o, nie wiem, o splitterach, deflektorach, to każdy musi wiedzieć, o co chodzi.
Gdybyś
No.
mało tego, gdybyś pewnie policzył dniówkę operatorską, która jest, nie wiem, obowiązuje w telewizji i w, wiesz, wynajmie sprzętu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to by nie zadziałało.
Bo część osób też nie wie, bo my pracujemy w jednej firmie, też można powiedzieć.
Bo
Nie wiem, czy jesteś zatrudniony w TVN Discovery, czy...
tak.
No to mamy te same...
Warner teraz.
Tak, teraz Warner. To mamy te same identyfikatory.
Słuchajcie, ale tak czy siak to jest, bo to często też jakby dużo osób mówi, o Jezu, przecież tyle sezonów można byłoby zamontować wreszcie porządną kamerę albo porządny dźwięk. Ale połowy tych rzeczy by nigdy nie było. Połowa rzeczy by nigdy, nigdy nie powstała w tym, bo nie byłoby tego natchnienia, bo byłoby jakby koszty by pewnie nas zjadły operatorskie, realizacyjne i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, to było takie na żywo, absolutnie.
No a dzisiejsza akcja, ja oglądam relację mojego przyjaciela, który robi tutaj relację w ogóle z całej imprezy BMW, bo tak, bo jesteśmy w salonie BMW na dniach otwartych BMW M. O czym, no to też jest dla mnie bardzo ciekawy wątek, ale to o tym dowiecie się pewnie w kolejnych materiałach, ale to już ci powiem poza nagraniem. Ale Patryk, tak podsumowywując, jakie rady z twojej strony do mnie odnośnie odbudowy? Bo ja ci dzisiaj pokazałem te 4 odcinki, nie wiem, czy sobie przejrzałeś, zobaczyłeś coś.
Ale nie ma czegoś takiego jak rady. Każdy robi to po swojemu, absolutnie po swojemu i tyle. Jakby to nikt z nas nie jest, wiesz, ja też jak wsiadam z kimś do samochodu, też nie oceniam tego, jak jedzie, nie? Jakby każdy projekt jest tak indywidualny, zależny od możliwości, zależny od pieniędzy, od czasu.
Dopiero będziesz wiedział, czy zrobiłeś kilka odcinków, ale dopiero będziesz wiedział, że utrzymanie cykliczności w tym, żeby to pojawiało się cyklicznie, żeby tam dojechać, żeby za każdym odcinku coś się działo, jakby takiego, żeby to pokazać, a w niektórych się nic nie dzieje, wiesz.
Tak.
No bo taki jest proces też technologiczny, wiesz, czasami i na tym. Więc zobaczysz, to jest mnóstwo wyzwań również dla ciebie jako dla realizatora i rób to, co jest, no i to, co się dzieje.
Dlatego oglądajcie, bo na przykład rozkręcanie kół to nie będzie tak, że będzie w jednym odcinku rozkręcimy, skręcimy, założymy opony i będzie gotowe. To będzie podzielone naprawdę na kilka odcinków. Ja też tego nie robię chronologicznie, robię wtedy, kiedy mam czas.
Ale nie da się tego zrobić chronologicznie i tak jak wiesz, to jest często, nie wiem, robiliśmy też również swoje projekty, które są czy Bentley, czy BMW, czy Porsche, wiesz, czy przy okazji ci ludzie mają i milion innych projektów, które trwają, wiesz, to są zakłady, które jakby pracują i trzeba to wszystko rozdzielić, podzielić.
Dla mnie najtrudniejsze chyba będzie znalezienie blacharza i lakiernika, bo mnie to całkowicie przeraża. Oczywiście mówimy też o projekcie, w którym nie mogę sobie pozwolić na bardzo wysoki budżet, no bo wartość też nie jest duża, tak?
Ale jakby właśnie o tym mówię, że każdy jest absolutnie indywidualny i wiesz, dlatego nie, jakby nie należy do osób, która ci przyjdzie i powie, to ma być, masz zrobić tylko tak i tylko i wyłącznie, bo summa summarum, słuchajcie, przy takich projektach, kiedy się liczy, to musicie pamiętać też o jednej rzeczy, że summa summarum to jemu ma się podobać, bo to on robi.
Dokładnie, więc w jednym z odcinków na pewno zrobimy wizualizację, tak jak ty zrobiłeś wtedy, bo pamiętam, że twoje Porsche miało być RS-em, a nie wyszło RS-em, wyszło czymś innym, więc u nas będzie coś podobnego, że też będziecie mogli zobaczyć, zagłosować, podpowiedzieć, bo to można zrobić w tej CZ lampę żółtą albo czarną.
RS-em. No.
Zawieszenie też można zrobić czarne albo można zrobić żółte. No jest wiele różnych możliwości. Ze względu, że nie robimy tego na oryginał, no to możemy zrobić jak chcemy.
Powodzenia z projektem, muszę uciekać. Trzymaj, oddaję ci sprzęt. Fajny jest.
Dzięki, Patryku. Słuchajcie, tak wygląda mój tort urodzinowy. Pewnie widzicie podobieństwo do tego, czym przyjechałem. Bardzo chciałem wszystkim serdecznie podziękować za życzenia urodzinowe, które dostałem od naprawdę wielu osób, od tych najbliższych, od tych, z którymi się bardzo dobrze znam, od tych, z którymi się też mniej znam. Najlepszym prezentem będzie tak naprawdę subskrypcja mojego kanału na YouTubie, bo to sprawia mi w tym momencie największą radość. Oglądajcie. Chciałbym też podziękować Filipowi, który dzisiaj tak spontanicznie zgodził się nakręcić ten materiał. I jeszcze raz naprawdę nie spodziewałem się, że będę mógł pogadać z Patrykiem Mikiciukiem na samym starcie mojego projektu. Mam nadzieję, że bardzo podobał Wam się ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji. I jeszcze raz dziękuję, to były chyba najlepsze z moich urodzin.